Witam. Postanowiłem, że dzisiaj nagramy sobie tuję, która jest bardzo wysoka. Akurat pogoda jest bardzo sprzyjająca, bo słońce nie świeci tak bardzo. A więc postanowiłem, że obejdziemy tą tuję dookoła. No i poobserwujemy sobie tutaj. Ta tuja jest koło mojego domu. To jest taki kącik relaksacyjny, że można tutaj przyjść, wypić kawę, herbatę, zjeść ciastko. Przez okno, przez szybę można podziwiać nawet kwiaty. Z tej strony można to nawet obejść dookoła. Teraz obejdziemy sobie dookoła.
Skala jeden do jednego. I tutaj mamy cisa. Także film dobiegł do końca. Dziękuję za oglądanie moich filmów. W tym roku będzie bardzo dużo filmów o hortensji, o jeżynce bez, bezkolcowej. Mam nadzieję, że warunki atmosferyczne nie zepsują tego wszystkiego, co chcę nagrać w tym roku. Miłego dnia.